Tajwan. Nawiedzony dom sprzedany tajemniczemu kupcowi. Sąsiedzi są mocno zaskoczeni faktem, że ktoś kupił dom, który od dawna uważany jest za nawiedzony. Dom podobno zamieszkują duchy piątki dzieci, które zostały zabite przez ich rodziców dziewięć lat temu. Państwo Lin wpadli w kłopoty finansowe i para zamordowała swoje dzieci. Najstarsze miało osiemnaście, najmłodsze osiem lat. Rodzice umieścili ciała dzieci w łazience na piętrze, po czym popełnili samobójstwo. Od tamtego czasu mieszkały tam tylko cztery osoby. Młody chłopak, który wynajął dom, twierdzi, że często słyszał głosy dzieci po zmroku dochodzące z piętra budynku. Wytrzymał w domu zaledwie dwa tygodnie. Następnie zamieszkała tam matka z córką, która mówiła, że nie wierzy w duchy, bo jest katoliczką. Wyprowadziła się po dwóch miesiącach. Ostatnim rezydentem był taoista, który powiedział, że będzie tam mieszkał przez miesiąc i oczyści dom ze złych duchów. Wyprowadził się po tygodniu. Przez ostatnie dwa lata nikt nie mieszkał w tym domu. O dziwo, nie zalęgły się tam nawet owady. Czasem psy szukają tam schronienia w dzień, lecz nigdy nie spędzają tam nocy. Dom został nabyty za czterdzieści procent jego wartości.